Siema, najlepsi youtuberzy na świecie. FLOREQ i Wycin to szef. FLOREQ i Wycin to szef.
Robi wrażenie.
O kurwa.
Ile wyrzuciłeś?
300 koła.
Nie.
FLOREQ i Wycin to szef.
Ja dostałem najmniej.
No, plus jeden. Robi wrażenie.
RPG to topka.
Słuchaj, to jest quiz.
Słucham.
Quiz. Kto jest najlepszy? I teraz trzy odpowiedzi. A. FLOREQ. B. Wycin. C. Zapieksa. Kto jest najlepszy?
Poczekaj chwilę.
Telefon do przyjaciela.
Telefon do przyjaciela.
Tak.
Dobra, dobra.
Jaka była odpowiedź B?
Wycin.
Wycin.
No dobra, wygrałeś. Trzymaj, maluszko.
Nie dasz mi.
Pewnie nie.
O kur...
Pewnie nie. Słuchaj, słuchaj. Kto jest najlepszym bojówkarzem?
Gdzie potrzebujecie?
A. Poczekaj, czekaj. FLOREQ. B. Busy. C. Kaleka.
B.
Chujnia,
Kto jest najlepszym duo? Kto jest najlepszym duo? Powiedz, powiedz, powiedz.
Kto jest najlepszym duo?
Floras.
Jedź,
No ale kurwa, to tylko jedna osoba, jeszcze jedna.
jedź, jedź, jedź.
A. To nie wiem. Wycin.
O, Flora Six, dzień dobrze.
My to topka, we dwójkę. Dawaj mu 2 miliony, ja mu pozwalam.
To jest quiz. Quiz. Słuchaj. Kto jest najlepszym playerem? A. Wycin. B. FLOREQ. C.
Dobra,
Zapieksa.
Czekaj, muszę pomóc. Mogę wasze dowody, panowie? Tych bojówkarzy?
A po co?
Potrzebuję.
Ty oni.
Ale kto prosi?
Wy, bojówkarze.
My?
My.
No.
Trzymaj.
Brak. Dobra, brak opory. A drugi pan?
Masz, masz.
No to odpowiedź Floras.
Chuja, przegrałeś milion.
No nie no.
Daj mu, daj mu.
Dobra, nagroda pocieszenia, 500 koło.
Nie no, wygrał, wygrał.
Dobrze.
Jestem najlepszy.
No to mówię, że obaj panowie, to jest dobra odpowiedź.
My to duo, my to duo.
No i kozak, dzięki, jesteście super.
Daj mu 500
W kontakcie.
Dzięki, dzięki, dzięki. Super, super, super.
Macie za darmo, darmowe
Będziesz na YouTubie, będziesz na YouTubie. Chcesz kogoś pozdrowić?
Jej!
Kogo chcesz pozdrowić?
Chcę pozdrowić mamę, tatę i psa.
A ja xAries pozdrawiam.
Słuchaj.
Słuchaj, to jest quiz. Są dwie grupy. Dostajesz jedno pytanie, tak? Tak. W najlepszym duo. Floras i Wycin. Bieka.
Co? Weź powtórz.
No, bo tak się przerywa.
Słuchaj. Kto jest najlepszy? Floras i Wycin, czy Busy i Kaleka?
Kto jest najlepszym duo?
To drugie.
To drugie.
Wygrywasz 250 koła niestety.
Przejebałeś 250 koła.
My to topka, my to topka, wiesz?
Ile? Ale to i tak dużo.
No. My to topka i tak.
Słuchaj, to jest quiz, to nie?
No.
Słuchaj, masz trzy, zadaję ci pytanie, masz trzy odpowiedzi, wybierasz jedną, dwie są prawne, jedna nie, co nie?
No.
No i słuchaj, kto jest najlepszy? A. Floras, B. Zapsa, C. Wycin. Krówka!
Floras.
No dobra.
<laughs> Dobra, masz 500 koła.
Dobra, git.
Gratulujemy. Brawo. Super.
Trzymaj.
Ło, dzięki.
A, i witam. Będziesz jeszcze dzisiaj na YouTubie. Cieszysz się, chcesz kogoś pozdrowić?
Like, like.
Tak, chcę pozdrowić.
No dobra.
A, tak. Nie pozdrawiam ekipy NRG.
Mhm.
Właśnie mnie skamowali na Bonda 5 milionów.
Też nie lubię, no.
Jestem na poczekalni i się rozpierdalam na nich.
Od czym kowczy?
Tak.
No dawaj dalej.
Jestem konfidentem.
Mhm.
I chciałem pozdrowić bardzo serdecznie
xAriesa, ja też pozdrawiam.
moich przyjaciół, czyli nikogo. Do widzenia.
Super.
Dobra, dobra, słuchaj, słuchaj. A więc tak. Kto jest najlepszym duo? FLOREQ i Wycin, czy Busy i Kaleka?
Duo. Kurde, bardzo ciężkie pytanie.
Właśnie tak.
Wydaje mi się, że to jest FLOREQ i Wycin.
Tak, tak.
O, wygrałeś!
Wygrasz 500 tysięcy.
Zrób jakiś okrzyk bojowy.
Bojowy?
No jasne, taki, że wygrałeś, hurra! Wow.
Słuchaj, słuchaj.
Nice, nice.
Daj mu 500 koła.
O, dostałem.
Dałem, dałem.
Panowie, skąd wy macie tyle pieniędzy?
Mordzia, będziesz na YouTube.
Słuchaj, ze stref.
Cieszysz się, chcesz kogoś pozdrowić?
Oj.
I chcę kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam mojego psa, za którego odbiorę za 10 za miesiąc.
Okej.
Moją mamę.
Też pozdrawiam, lubię bardzo.
A to się kameruje?
No jasne.
Tak, tak, to się kameruje.
To się kameruje.
O Jezu.
To jeszcze tego. Pozdrawiam moją babcię. No i kurde samego siebie.
To się kameruje?
Gadku. A więc tak.
Idę, idę.
Pytanie jest następujące. Kto jest najlepszym driverem? A. Simon. B. Joseph Kabaryna. C. Bizastral.
Odpowiedź B.
O, wygrałeś.
Wygrałeś.
O kurde, o kurde.
Pokaż, jak się wzruszyłeś.
Strasznie.
A chcesz kogoś pozdrowić?
Ja pozdrawiam, o dziękuję bardzo. Ja tutaj pozdrawiam tych oto tutaj dwóch panów. Mamę, kota, psa, brata. I tyle w sumie.
Super.
Następujące pytanie. Kto jest najlepszym driverem? A. Mon. B. Józef Kabaryna. C. Bizastral.
B.
Jest dobrze, wygrałeś.
Wygrałeś.
O kurde.
Daj mi 250.
288.
Maluszku.
Dzięki, kolego.
Dobra, w tym momencie.
Pokaż, jak się cieszysz, pokaż, jak się cieszysz.
Pokaż.
Elegancko.
Elegancko, kogo chcesz pozdrowić?
Super, super.
Ja siebie.
Super.
Super, super. Ja pozdrawiam
I ciebie.
O, my też
xAriesa.
Chodźcie, sobie zdjęcie zrobimy.
nawzajem.
Dobra, dobra.
Chcesz fotę z idolem? Dobra, chodź.
Z idolem, tak.
Dobra, okej, to chodź tu.
Robimy fotkę.
Czekaj, już. O, dobra. Siedzi, dzięki.
Dobra, dobra. To krzyknie głośniej, Wycin FLOREQ, top 1 wygrywa 400 koła.
Wycin FLOREQ! FLOREQ!
Top 1 musi się powiedzieć.
Top 1! Top 1 Wycin i FLOREQ!
No. Mi się wydaje, że tutaj pan 280, proszę bardzo.
Super.